Czarnych ślin.
Dobra, patrz co i robią, patrz co i robią.
<laughs>
Mam, mam zaprawdę na kika trzeba iść, kurwa.
To ogarnij małpy.
Nie, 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 nie. Jakby sobie, ja bym streama nie miał, jak ja bym streama zaczął, to koniec.
No wiem. To byś kurwa był debilem.
Ej, dwóch widzów.
Nienawidzę pić czarnej kawy rano.
A dobra, możesz być cicho już?
Czarnych borówek.
Cicho. Odzywam się z kulturą.
Działa.
Dobra.
Właśnie, kurwa.
Jebać pedał od rowerów, pedał od roweru, pedał od roweru.
No już. Nie mów, nie mów tak.
<laughs>
Nie mów tak brzydko, nie mów tak.
Tego pedał od roweru, pedał.
Ej, dobra.
Dobra, jak się spotkam, to cię zabiję.
Właśnie.
W G T A, W G T A, w G T A.
<laughs> Nie tak, nie tak, nie tak.
Dobra, ja mam przekaz dla widzów tu obecnych.
No.
To jest na streamie, to jest na streamie.
A ja nie.
No, no widzowie, ja z widzami nie gram jak coś.
No.
<laughs>
<laughs>
A ja jestem twoim widzem. Obyś zginął na raka oczywiście w Minecrafcie.
Ale...
Kurwa.
Topór sto... Ja pierdolę, idzie po mnie.
I...
Ja.
Ej, ale ej, na telefonie.
Ja widzę czarny borówek, czarnej kawy, nie lubię pić bułki.
Ryj, ryj.
Co to jest, kurwa? O, spadł debil. Jak po kolei, ja nie chcę się z nim bić, no.
To oni będą ci przychodzić.
Kurwa. O.
O kurwa.
Kurwa.
A czego myślisz, że on jest zły? Bo jest czarny.
No dobra, ryj, kurwa.
Cicho.
<laughs>
Nie wiesz, jak działają tego. Nie wiesz, jak działa karma.
Jesteś taki zjebany ogólnie.
Ty nie wiesz, jak działa karma.
Tak czy tak.
Jak ja się nazywałem na Twitchu?
Twoja mama. Co ty Franek robisz?
Nowe konto tworzę. Jak znacie swój numer na pamięć, czy nie?
Spoko. No.
<laughs>
<laughs> Ja z widzami nie gram. <laughs>
Jestem twoim widzem.
Mm.
A ta gra gównianie chodzi tu.
Ej, proszę, zagrajmy w Flexa w ligę, proszę.
A tu...
Zagrajmy Flexa w ligę, to będzie śmiesznie.
Cicho.
Ja. Zagrajmy w ligę, proszę, Flexa.
No ja, co ty gadasz? Znaczy ty nie gadasz, ty po prostu źle, robisz źle. O kurwa, co ty... Ale weź zobacz na... Weź wejdź na streama i powiedz, czy ta gra wygląda dobrze. Mi się zdaje, że laguje chuj.
Logować nie loguje, ale wygląda jak okropnie, no.
Ale no jak nie laguje, jak ja widzę, że laguje.
Nie wiem, ryj, proszę.
Się wyjebałem.
O ja pierdolę.
O kurwa.
Ja...
<laughs>
Nie żyjesz, kurwa. Wyjebał się od bąka, kurwa.
No wiem, no. Co to jest za spało?
Spamujcie emotki, spamujcie emotki, spamujcie emotki.
Co?
Próbuję.
Oni się biją, oni się... Nie, oni mnie biją, kurwa.
On się bił, nie mnie bił.
A co ty tam wysyłasz, to jesteś normalny?
Co, co?
Chillga ja rozumiem. A za tych czarnych I P to nie, nie się wybaczam.
<laughs>
Mm. Ja piszę zaraz do Young Multiego i Ginoda, żeby ci rajda zrobili.
Se twojej mamy napisz.
Ho, ho.
Dobra, ty cwe.
Ha.
Mamo, wchodź na streama.
<laughs>
<laughs> Zaraz coś powiem brzydkiego. Za pięć sekund coś powiem brzydkiego. pięć, cztery.
Nie, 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 nie.
Jezu, jechałem normalnie na rowerze i mi się tak pedał w, w dupę wbił.
Ale co ty...
<laughs> No.
Coś się wbiło, no.
Wyglądaliście jak dwa pedały na tym zdjęciu, jak jechaliście rowerem.
Ogarnij się.
Co?
Tylko jedna...
Jak ludzie, jak ludzie wyglądali.
No ogarnij się, wyłącz to, no wyłącz to. Jesteś normalny, normalny jesteś.
Dobra, klipuję i wysyłam do administracji.
Przepraszam.
Dobra, zapisałem klipa już.
On, on nie może, on nie może tak gadać.
Jak go, jak go gościu gonił, on takie coś puszczał.
Kurwa.
Weź wyłącz to, no. Głupi jesteś.
Weź bar.
Sorry to administration.
Sorry, Twitch Administration.
R T X for this.
To co Frank zrobił jest staw w Nigerii.
<laughs>
O kurwa mać.
No w takim państwie tak.
Jebanie.
Jest taki kraj Niger, Nigeria.
No, no, no.
To jest zostanie zablokowany good morning, the Twitch and the embarrassing stream.
Chyba mam dojazd, nie? Chill guy, co ty piszesz, nie?
Rachel Skóra Mambo.
Ty to powiedziałeś? Czy mi się przesłyszało?
Nie. Nie, nie, nie.
Chuja.
Dobra, mówię ci teraz numer coś.
Nie mów.
pięć siedem zero.
Dobra, rozjebie ci ryj. O się kurwa.
Skąd streama, bo on, on, on może ten, hakuje ci streama.
Nie, oby nie.
<laughs>
<laughs> Ej, przesada.
Albo on pisze jakieś kody, chłopie, zaraz ci streama wypierdoli.
To jest jakieś
<laughs> Oby nie.
Kurwa, kac Kacprowy wierch. Jadę nocą przez Jagiellonię, nie muszę pierdolę.
Ja mogę tego, mogę, po, mogę zafreestylować. Jadę z Markiem na dwójkę. Goją nas psy.
Mhm. Mhm.
przyjemne.
Uj, gdzie ty poleciał?
Nudne takie Dark Soulsy są, takie...
Niggas, niggas, niggas.
Niektórych skillów się nawet nie da dotknąć.
Nie no, ogólnie fajne jest, tylko że ja teraz tego segmentu nie lubię, bo ja dopiero co wszedłem i ja mam, wchodzę przez bagna, bagna i mam zatrucie, no to nie wiem, co to jest. Mnie to wkurza. Ale ludzie mega lubią tą grę.
Ja idę jak coś, pa widzowie, pa widzowie, pa widzowie.
Ta Riven, ta Riven jest jakaś Pa widzowie. Chłop się nie...